W ogóle jaka beka, wychodzimy coraz dalej.
Dobra, witam widzowie w drugiej części.
Z każdą minutą filmu odkrywamy się... Ej, to też nie głupie, jak zostawimy kawałek odkryty i dajemy nura ewentualnie.
E, teraz będę szukać, niestety.
Jesteś... A, ale się kurde pokoiłem, dziadostwo!
I zrobię ich po dwie strony.
Zasadzkę ktoś tu na mnie zaplanował.
Krzyk, był krzyk. A dawaj, my też krzyknijmy.
Trzy, cztery.
I powinien tak przybiec, tak tup, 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 tup.
Chyba jest w domu i nie słyszał.
Tu nikogo nie ma. Nie, tu nie ma. Kurde, jakby się w kuwecie schowali. Dobra, domniemam, że tu nikogo nie ma. O panie, ktoś zostawił tam pranie.
Chodzi po domu i śpiewa pieśni kościelne.
O panie.
Jeżeli zwykły śpiewa już pieśni kościelne, to znaczy...
To znaczy, że kaplica.
To znaczy, że mu bardzo słabo idzie.
To... Tu ich nie ma.
E, czekaj, tu były dwa domki takie.
I pan też skacze. Odsyp aksa, odsyp aksa. Sprawdzam to, gdzie ktoś schował się.
Posłuchaj,
Czemu?
Kurde, już myślałem, że to jest jakiś secret room, bo to było takie inne. Coś tu? Będę strzelał. Jeee, dzień dobry! Kurde!
Hi!
Hi, widzu! No to chodźcie, pomogę wam wyjść.
Czajniki znalezieni.
No cóż, odpadamy jako druga para. Macie teraz czas dla siebie.
Idę coś zjeść.
Tu, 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 tu. Ja co tu jest? Ale to, to sobie otworzę. Uuu. Ja myślę, że nikt się nie obrazi. Nie martw się, że my sobie musimy w trakcie szukania z Robercikiem zjeść. Znaleźć, nie?
Prawda, prawda, dziękuję.
Czyli teraz zostanie Witka znaleziona. Co tu się stanęło? A! Myślą, że co? Że ja jestem taki... Że zakaz otwierania. Ej, co teraz? Otworzyłem! Otworzyłem!
Ej, ja coś słyszałem.
My na razie nie wychodzimy na dwór. Na razie szukamy wszystko tu. Muszą tu gdzieś być. Przepraszam pana misia, chciałbym pana przełożyć. Przepraszam pana misia, chciałbym pana przełożyć. Przepraszam pana misia, chciałbym pana przełożyć. Proszę sobie tutaj usiąść z rodziną.
O Boże, co to?
Przestań siorbać, trzymaj to w ręce po prostu. Cicho.
Gdzie to? No jest w salonie, chodzi po salonie.
Nie. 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 O. Nie. Następną osobę, którą znajdę, biję. Dwór później. Dwój... O, ale to czarne to wygląda tak, jakby tam ktoś mógł siedzieć, dwie osoby. Dobra, jak tu jesteśmy, sprawdźmy. Mmm, ale kryjóweczka dobra, nie?
Nie ruszaj się. Kurde, no nie ruszaj się. On jest blisko was.
On tu będzie szedł zaraz.
Wychodź!
Ostrzegałem! Będzie bicie! Nie no, jakby oni się schowali we dwójkę tam, gdzie ja siedziałem. Pamiętacie ten odcinek, co kiedyś wygrałem, co mnie... Olafku! Nie mógł znaleźć?
Au, byczki, au.
Olafku, gdzie ty jesteś? Nie!
Jest w kuchni, jest w kuchni teraz. No. Wszystkie szafki sprawdzę, teraz to przyjdzie na bank. Jak to wejdzie, to się w ogóle nie ruszamy, dobra?
To lepiej powiedz do siebie, bo ty się wiercisz, jakbyś miał owsiki.
Nie! Nie! No nie no, w lodówce w dwójkę jakby siedzieli, to by był... Ale... Co oni myślą, że mają do czynienia z amatorem? Hy! A! No chyba jestem amatorem! A! Ale sobie przyczepiłem palec! Woohoo! Oficjalnie uważam, że w kuchni nie!
Ludzie, tu nikogo nie ma.
Smutny zaczynacie to robić. Dobra, to możecie napisać w komentarzu teraz, kto waszym zdaniem wygra ten film.
No i napiszcie, że Daniel i Wika.
Wychodzić, bo zaraz będzie ostro. Sprawdźmy tu nie, taj, tutaj ich nie ma, tutaj ich nie ma, tutaj też ich nie ma. Oho! Oho!
Sprawdzę wszystko, sprawdzisz.
Oho! Oho! Wychodźcie! Ostrzegam, że mam broń i nie zawaham się jej użyć. Wow. Jest tu kto? Trochę jak w boksach, zaraz rozwalamy.
Mamy.
Ała! Ała.
Mamy piąty poziom.
Mówiłem, że sprawdzi, jak on wszystkie szafki w kuchni sprawdza, to szafę też sprawdzi.
Po co to sprawdziłeś?
No ale dobra kryjóweczka, tu pozasłaniane, kurde.
A. No, Marek nas pozasłaniał.
Ale oddaję wam berło za jakby trzecie znalezienie.
Został tylko Daniel i Wika.
Daniel z Wiką, ale tak, ja tak przewidziałem, że Daniel z Wiką w ogóle będą na końcu.
Nie. Nie.
Przewidziałem to w aucie. Coś mi podpowiada intuicja, że Daniel z Wiką mogą zwyciężyć.
Co to to Pipolino?
Bo ja w ogóle nie byłem na dworze.
A wiesz co jest najlepsze, że ich widziałeś.
Naprawdę?
Robert!
Najlepsze jest, stary, to, że patrzyłeś na, na kamerach i ich nie widziałeś.
Na kamerach patrzyłem na nich?
Nor- normalnie ich widziałeś w kamerze, tylko ich nie dostrzegłeś.
Aha, ale że ja w ogóle nie byłem na dworze tak naprawdę teraz, wiesz o co chodzi?
Jak ty zaczynasz, jak ty zaczynasz chowanie, jak na dworze nie byłeś w ogóle?
No właśnie o to chodzi, że niezwykle zacząłem. Oczywiście, żeby...
No nie mów, że oni są w basenie.
Siedzą w basenie we dwójkę?
Nie mów, że oni są... Ty nie sprawdziłeś basenu?
No nie, nie, to jest piłka i tu ktoś jest? Co oni są?
Nie, no nie sprawdził basenu.
Nie, to nie są oni.
No są tu oni.
Są, no.
Nie, no nie! Nie, no w basenie się schowali, a gość nie sprawdził basenu.
Wygraliśmy!
Nie, no nie. Nie.
Hmm, co mi dać?
Nie sprawdził basenu gość, nie?
Jej, piłka!
No wystarczy.
Ale nie to, że nie sprawdził, ja w ogóle nie byłem na dworze.
Lubię piłeczki.
Mówiłem, żebyśmy się schowali w basenie, ja to wymyśliłem, rozumiesz? Ja to wymyśliłem pierwszy, nie?
Także moi kochani, dzisiaj Danielo Cascadero z Wiką trwają. Stówka wędruje do nich, a wy pamiętajcie, piętnasta piętnaście, jutro kolejny odcineczek.
O nie, no chłopy, a, a chociaż dać cukierki.
Au!
Take flight.
Mm, co by tu sobie wybrać?
To.
W dzisiejszym odcinku sześciu uczestników ubranych w różne kolory będzie chowało się w tym ogromnym domu za mną. Dom ten posiada wiele różnych kolorowych miejsc, w których mogą się chować. Jedna osoba spośród was, którą znajdę jako ostatnią, wygrywa jedenaście tysięcy złotych.
Tak jest!
Podpowiem wam tylko, że możecie się chować też na całym terenie dobra, bo przygotowaliśmy dla was wiele różnych ciekawych, kolorowych miejsc, które też możecie wykorzystać. Macie pięć minut, czas start!
Na wyspie chowanym byłam druga, tym razem muszę wygrać.
Moja ulubiona rzecz, jak się rozbiegają, to jest coś wspaniałego.
Jak oni tak szybko biegną? Prezencik. Niebieski z żółtym, no nie za bardzo to fituje.
Uuu, ale szybupcia. Ale szybupcia.
Ja mam klapki jako jedyna. Szukamy czegoś żółtego. Będziemy chodzić po wszystkich pomieszczeniach, bo nie mam pojęcia, co gdzie jest.
A fajnych pomieszczeń i dobrych miejscówek do chowania się w tym domu są setki, jak na przykład...
Cały pokój dotąd jest cały w balonach. Tu najprawdopodobniej będziemy się chować, ale to zobaczcie później.
I gdy jedni robili sobie jaja...
Widzisz mnie?
Kurde, dobry jest.
Siada, co?
Dobra, Rudy, myślę, że masz już kryjówkę tutaj znalezioną.
Siada.
To inni znajdowali naprawdę dobre kryjówki.
O mój Boże.
Ja bym się tu schował, uwaga.
Kurwa, w ogóle zamek dmuchany. Ja pierniczę.
Tam mamy jacuzzi, basen.
Gdy wszyscy zastanawiali się, gdzie się schować, to Ostry miał świetną zabawę na dmuchanym zamku.
A, jak zimno!
A Julka wymyśliła naprawdę dobry plan, który od razu razem z Justkiem zaczęli realizować.
Chyba wejdę do tego miśka,
Dawaj noże i go rozprujemy. Może, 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 może.
Atakujemy, tu sprawdzamy, co tu się dzieje. Normalnie, to pierdolnie.
Może do tych koszy mi się schował. To jest jakiś niebieski. Tylko czy ja się do niego zmieszczę? No, spróbujmy.
Czy w tym domu są jakieś żółte rzeczy?
Chyba nie zmieszczę.
A ja, jak to mokro! Tu jest nice!
Nie, kolanami się nie zgnę. Kurwa, ła.
O, jest żółty kocyk. Może go wykorzystam, jakbym się gdzieś na dworze chował.
Zaczynają się robić problemy, bo nie mogę znaleźć miejsca, w którym mógłbym się schować.
Misiek odpada. Nie dam rady się tam schować jednak.
Julki plan się rozsypał, Ostry też nie wiedział, co robić, a Rudemu wydawało się, że znalazł fajną kryjówkę.
LeBron James! Ła. Łatwo.
Rzuty do kosza w momencie, gdy wszyscy uczestnicy powinni się chować, to nie była najgłupsza rzecz, jaką robili, bo robili jeszcze coś takiego.
Mm, jak pięknie wygląda.
Masz rację, przystojniaku, ale wróćmy do chowanego.
Jak zaczynaliśmy koło tych naszych koszy, to myślisz, że pójdzie sprawdzić? To może być I Q dwieście, ale też może być tak, że będę pierwsza.
Nie no, w poduszkach to nawet nie ma szans. O, prezencie!
Wera z pomocą Justka schowała się do żółtego kosza.
Śmieci wyniesione.
O ty chamie, prosta.
A Rudy wycofał się ze swojego pomysłu i znalazł sobie lepszą kryjówkę.
O, stary, tutaj, tu mi się podoba. Ale ciepło. A tracimy kulki.
Coś czuję, że dzisiaj zostanę złapana jako pierwsza.
Gdy Julka finalnie chowała się do prezentu, to Justek zaproponował Ostremu basen.
Ale ja jestem chory, stary. Ale to był dobry plan, co?
Tylko że ta woda nie jest zielona.
O, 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 no! I pyk, mamy to!
Mi się wydaje, że to jest genialny pomysł. A jak tu jest ciepło? Ciepło? No, no dawaj.
Eee, Zawał. Zawał, dosłownie zawał.
Ała, kurwa!
Ja to wszystkim pomagam, stary, ja się nie schowam.
Na bezludnej wyspie wpadłam pierwsza. Mam nadzieję, że nie odpadnę pierwsza, bo jeżeli tak będzie...
To się nie uda. No nie, no teraz już spaliłem całkiem.
Jestem najbliżej, skąd zaczyna szukać mnie. Niestety to może być zdradliwe.
Pomimo tego, że Ostry skoczył na blachę i bardzo go bolało, to postanowił schować się w basenie, ale jego głowa wyglądała tak, więc była to mega słaba kryjówka.
Wszyscy się jeszcze schowali.
No Julka miała rację, bo Justek, który do tej pory pomagał się wszystkim schować, miał problem ze znalezieniem swojej kryjówki.
Tu jakbym się wdupcył.
O kurde.
Widać mnie?
<laughs> No widać jak chuj.
No i dalej zamiast się chować, to robił to.
Dobra.
Tę piłkę robię to.
Kończymy, więc pa, pa.